Hi, how are you?
Miło mi was poznać.
So these are the outfits that they can, if they don't come with an outfit, they have the option of buying one here from her.
To nasze stroje. Jeśli dziewczyna nie ma własnego, może go tu kupić, żeby odpowiednio się prezentowała.
Yeah, just to make sure that they're well taken care of for the night.
And it's for sale.
Są na sprzedaż?
Yes, yes, yes.
Tak. Zainteresowanie pracą w klubie jest ogromne, dlatego każda dziewczyna przechodzi skrupulatną weryfikację.
So you can get completely naked.
Rozbierzcie się do naga. Wybranki zapłacą nawet czterysta dolarów za możliwość tańczenia przez jedną noc.
Turn around.
Obrót.
All the way.
Jeszcze raz.
Okay.
Tancerki godzą się na to ze względu na perspektywy. Na szali leżą zainteresowanie, szanse i pieniądze. Podczas dobrej nocy tancerka zarabia do dziesięciu tysięcy dolarów. Sprawia to, że wykonanie operacji plastycznej, legalnej lub nie, wydaje się opłacalnym pomysłem.
All these women have big boobs and big butts, right?
Wszystkie te kobiety mają duże piersi i pupy.
They're either taking in their waist, they're, they're spreading out their hips and, and really getting those big butts.
Zwężają sobie talię i poszerzają biodra.
How many of the women that work here do you think have had plastic surgery, some sort of body modifi- modification?
Ile pracujących tu kobiet poddało się operacjom plastycznym?
It's, it's in the ninety percent probably.
Około dziewięćdziesiąt procent.
ninety percent.
Yeah. It's basically you're just walking into the what you see on T V, pretty much.
Aż tyle? Tak samo jest w telewizji. W telewizji i mediach społecznościowych widzimy coraz więcej celebrytek, których kształty motywują młode kobiety do poddawania się operacjom plastycznym. Modyfikacje ciała nie są jednak zupełnie nowym trendem. Już pod koniec dziewiętnastego wieku austriaccy lekarze powiększali kobietom piersi zastrzykami z płynnego wosku. Z kolei w latach czterdziestych dwudziestego wieku japońskim prostytutkom wstrzykiwano silikon techniczny, by uczynić je atrakcyjniejszymi dla amerykańskich żołnierzy. W obu przypadkach okazywało się to śmiertelnie niebezpieczne.
Um, are you
They like that.
Podoba im się.
happy with how your body looks now?
Jesteś zadowolona ze swojego ciała?
I am, but I'm, I'm gonna get a tune-up. I'm gonna get <laughs> some things readjusted.
Tak, ale zamierzam wprowadzić kilka poprawek.
Yeah, I mean, you look beautiful. I don't think you need anything done.
Według mnie wyglądasz pięknie.
Thank you, but I just, I just, it's just me.
Dziękuję, ale tu chodzi o mnie.
So for me, if I look in the mirror, I wanna feel confident.
Chcę, żeby spojrzenie w lustro dawało mi pewność siebie, bo to dzięki niej zarabiam.
So that makes, that helps me out. I feel like if my confidence level is up here, my Money is up here.
Have you heard of women getting uh, butt injections?
Słyszałaś o zastrzykach powiększających pośladki? Tak.
Did you ever do that?
Przyjmowała się?
No comment.
Nie skomentuję.
Is that something that when women, if they get butt, inje- butt injections, they usually don't want to talk about it?
Kobiety nie chcą o tym rozmawiać?
Um, yes.
Tak.
Um, a lot of people don't wanna talk about that.
Because it's not legal.
Bo to nielegalne? Zgadza się.
Um, do you know anyone who gives shots?
Znasz kogoś, kto robi zastrzyki?
Gives them no.
Nie.
I mean, we would love to interview somebody who gives shots, and we wouldn't show their face and we wouldn't disclose their identity.
Chcielibyśmy porozmawiać z taką osobą. Oczywiście nie pokażemy jej twarzy, ani nie ujawnimy tożsamości.
And we would just like to talk to them.
Like if I knew who does them, I, I couldn't tell you who it is.
Nawet gdybym znała kogoś takiego, nie pomogłabym wam. Żadna z kobiet w klubie nie zgodziła się skontaktować nas z osobami wykonującymi zabiegi. Nic w tym dziwnego, bo są to prominentne postaci półświatka, z koneksjami, pieniędzmi i bronią.
I know a pumper. They came in and they had guns, and they made sure they put the guns right there so we can see them.
Na zabieg przyjechali uzbrojeni. Chcieli, żebyśmy o tym wiedziały. Mam nadzieję, że ludzie z tego światka pomogą mi przebić się przez ściany strachu.
Is she still injecting?
Robi zastrzyki? Tak.
Do you think that considering the fact that what she's doing is illegal, she will talk to us?
Myślisz, że zgodzi się porozmawiać? Większość odmawia. Potrzebuje wprowadzenia.
How would you even go about here in Atlanta to look for a, a pumper?
Jak znaleźć kogoś takiego w Atlancie?
There's no benefit interviewing with you.
Nie będą chcieli rozmawiać, bo im się to nie opłaca.
There's absolutely no benefit. It's not even worth it for them.
How much money do you think they're making?
Ile na tym zarabiają?
Oh my goodness. Told me she made a million dollars one year.
Mówią o milionie dolarów rocznie.
No way.
Niemożliwe.
So there's one very famous pumper here in Atlanta that we keep hearing about.
Jedna osoba zdobyła w Atlancie sławę, robiąc zastrzyki.
And I was wondering if you think there's any way that we could connect with her.
Dałabyś radę nas z nią skontaktować? To będzie trudne. Każdy dziennikarz wie, że na sukces trzeba zapracować. W końcu otrzymuje namiary na osobę wykonującą zastrzyki.
So Jenny, we got your number here in Atlanta from somebody who said you've been you've been injected before.
Jenny? Dostaliśmy twój numer od osoby z Atlanty, której robiłaś zastrzyk.
And we've been looking for somebody that would talk to us,
Szukamy kogoś skłonnego do rozmowy. Chodzi o zastrzyki?
an injector that would talk to us.
Tak. Skontaktuję was z osobą transpłciową. Dla jej społeczności takie zabiegi są wyjątkowo ważne, bo pozwalają niskim kosztem uzyskać kobiece kształty.
Yeah, I mean, Jenny, it would be great if you could uh, reach out to her and see if we could talk.
Byłoby wspaniale, gdyby się udało.
You can tell her we're just really interested in hearing her side of the story, why she does what she does.
Chcemy się dowiedzieć, jak to wygląda z jej perspektywy. Jej numer będzie cię kosztował dwieście pięćdziesiąt dolców.
So wait, so is it common that people sell injectors' phone numbers?
Handlujecie numerami do wykonujących zabiegi? Tak.
Uh-huh. Yeah, that's complicated because we don't pay for interviews.
Nie płacimy za wywiady. W takim razie będę musiała jeszcze z nią porozmawiać.
Okay.
W końcu dostaję od Jenny dobrą wiadomość.
So supposedly she's here already.
Mamy się gdzieś tu spotkać.
Just have to figure out exactly.
Muszę się rozejrzeć. Legendarna pani T z Atlanty zgodziła się na rozmowę.
Hey, yeah, so we're here already, but I'm not sure where you are.
Jesteśmy na miejscu, ale nie wiemy, gdzie ty jesteś.
Do you see me?
Widzisz mnie?
Okay, is that you right here?
To ty?
Yeah. Okay, I see. Yeah, okay, we'll follow you.
Pojedziemy za tobą. Pani T jedzie do klientki i zgodziła się pokazać nam zabieg, za który grozi dziesięć lat odsiadki. Jak się czujesz?
How you feeling?
W porządku. Gdy coś pójdzie nie tak, pacjentka może umrzeć.
You ready?
But this is it. <sighs> We have someone.
Wreszcie udało się nam kogoś znaleźć.
Just make sure you don't put the cameras up the car, you know? Don't want to make them.
Pamiętajcie, żeby nie kierować kamer na samochód. Pani T prowadzi nas do motelu na obrzeżach Atlanty. Mamy zmodyfikować jej głos oraz utajnić jej tożsamość i lokalizację. Punktualnie o dwudziestej trzeciej udajemy się do pokoju numer trzysta sześć.
Take your body closer to this side.
Przesuń się w moją stronę.
Yeah, just like this. This is fine.
Dobrze. Pomimo że pani T nie ma wykształcenia medycznego, wykonuje niebezpieczne zabiegi.
She's very specific about a natural look, so we have to do it a little at a time.
Zależy jej na naturalnym wyglądzie, dlatego działamy stopniowo. Skutki mogą być odczuwalne latami.
How many times have you done this before?
Ile razy to robiłaś?
Um, only a few.
Kilka. Amber to osoba transpłciowa. Poprzez ten zabieg ma zyskać ciało, o którym marzyła przez całe życie.
But you are aware of the risk.
Czy wiesz o ryzyku?
Oh, definitely aware.
Tak, ale mam je gdzieś.
This looks good.
Wygląda świetnie.
There's only two pokes.
Zrobię dwa zastrzyki.
You ready?
Gotowa?
Oh my God. Looks painful.
To musi boleć. Pani Tim mówi mi, że używa wyłącznie silikonu medycznego, który kupuje nielegalnie od prawdziwego lekarza. W tym świecie zawartość strzykawki zależy wyłącznie od uczciwości wykonującego zabieg. Co to?
So what's that?
Well, I use a little bit of glue closed so no dye has anything to get on it.
Odrobina kleju, którą zamykam ranę, żeby nic się do niej nie dostało.
So that's it?
To wszystko?
Wait, and now you just get dressed and you leave?
Ubierasz się i wychodzisz? Tak.
So the whole thing took about fifteen minutes.
To zajęło piętnaście minut.
What would you say to people who would judge you and say, she's doing this crazy procedure and it's so dangerous and people are dying and she must be really stupid to be doing this?
Co powiedziałabyś ludziom, którzy mówią, że chyba oszalałaś, bo robisz coś, od czego wiele osób umiera? Że mogą mnie cmoknąć w tyłek.
They just told you to kiss my ass.